Dobra, gdzie jest zasilanie, komponent? E... Hmm. Hej! Wiecie, co jest w ogóle najbardziej irytujące z PlayStation trzy, jeżeli chodzi o tam streamowanie i tak dalej? E... To, że H D M I nie wykrywa. Są zabezpieczenia H D C P, H D, H D, C, H D. Jest to zabezpieczenie przed kopiowaniem obrazu. No, jakby nie patrzeć, PlayStation trzy jest też całkiem porządnym sprzętem, jeżeli chodzi o odtwarzanie płyt e, Blu-ray, co oznacza odtwarzanie filmów, co oznacza wiele innych rzeczy. No i no niestety jest permanentnie odpalone zabezpieczenie przed kopiowaniem. No cóż, to oznacza, że jeżeli chcemy przechwytywać obraz z konsoli, no to musimy sobie radzić pokrętnie. Komponent, to jest to wejście tu z tyłu, to jest wejście analogowe, ono nie jest zabezpieczone przed kopiowaniem, obsługuje nawet tysiąc osiemdziesiąt p, no ale nie oszukujmy się, wyjście analogowe nie daje takiej samej jakości obrazu jak wyjście cyfrowe, no co oznacza, że to jest pewnego rodzaju kompromis, ale ta konsola wyszła kilkanaście lat temu. Może już współczesne komputery są na tyle potężne, aby móc ją emulować? Tak, wiem, wystarczyłoby sobie sprawić splitter H D M I, ale <laughs> no, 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 ciężko by było się domyślić, nawet, nawet AverMedia u siebie na stronie daje <laughs> informację, żeby tego nie używać. Nie będziemy tego używać. Dajcie spokój, no to by było naprawdę najprostsze rozwiązanie. Spróbujmy czegoś bardziej ambitnego. Najważniejsze to ściągnąć jest emulator. Z tego co czytałem, to chyba jedyny sensowny w tej chwili jest R P C S trzy. Właśnie się zorientowałem, że gry na PlayStation są na Blu-rayu. Problem polega na tym, że nie mam napędu Blu-ray. Hmm. Chyba jednak będę tego potrzebował. Plan jest taki. Ta konsola PlayStation ma nieoficjalny firmware. No ludzie, ta konsola ma kilkanaście lat, dajcie mi się pobawić. Zobaczymy, czy damy radę zdumpować płytę z, przez sieć z poziomu tej konsoli. Może da radę? Czyli sprawa wygląda tak, że i tak to wszystko muszę podłączyć. No sorry. No ostatnio nie wyłączałem tej playki zbyt elegancko. Tam poprzednio komunikat chyba nawet mówił coś o trzech godzinach. Idę po jakiegoś monstera. Chyba w ogóle wiem, co pójdzie na pierwszy ogień. Znacie tą grę? Kto zna, kto grał, niech da mi znać. Teraz się kopiuje płyta. Nie pokażę wam tego, mogę wam powiedzieć tylko, że robi się to multimanem. Multimanem. Najpierw skopiuję to sobie na dysk twardy, później to skopiuję siecią na kompa. Uuu, jeszcze sporo roboty.
Dobra, jak nam się skutecznie już skopiowało, chyba możemy zobaczyć, jak to, czy to w ogóle <laughs> działa. Czy odpala gra? Zobaczymy. Czy ja ustawiłem jakieś sterowanie? Uuu, a! Gdzie się nie wyświetla? Spróbujemy to wyłączyć. Może trzeba coś zmieniać w ustawieniach. E, najpierw zobaczymy, pady skonfigurujemy. DualShock cztery, najpierw podłączony. Renderer, Vulkan, Apply, zobaczmy. O! Od razu wygląda to ładniej. Dobra, nie jest tak pięknie. Tym bardziej, że to filmik. Ej, nie wygląda to tak źle. Hmm. <laughs> Ej, ale to wygląda jakby naprawdę coś z tego mogło wyjść. Ile to klatek wyciąga w tej topornej wersji? trzydzieści. Hmm. Może da radę coś z tym zrobić. Spróbujemy zaznaczyć te opcje. Nie mam pojęcia, co one robią. Hej, coś to dało! Ciekawe tylko, która opcja. Dobra, dwadzieścia trzy klatki to nie jest rewelacja. Ale powiedziałbym, że to jest grywalne. No, ale to dalej nie jest to, co, czego oczekiwałem. Dumpowanie gier na własną rękę jest trochę zbyt czasochłonne. Rozterki moralne kokosa. Dla zasady odpalimy Red Dead Redemption. szesnaście klatek. Ale trzeba też wziąć pod uwagę, że jest bardzo dużo obiektów. Mam wrażenie, że w ogóle tutaj cały problem polega na tym, że im więcej detali, więcej obiektów. Wow, Kokos, odkryłeś Amerykę. Niesamowite. Ej, ale tutaj już jest płynnie. dziewięć klatek. Hmm, tą stronę jest lepiej. Mam pomysł. Myślę, że patrząc w ziemię mamy całkiem przyzwoitą płynność gry. Nie wiem, ile gry tak dałoby się przejść. O Jezu. Sprint? Patrząc w ziemię nawet da się w to grać. Zwiecha. <laughs> Następny test. Wypróbujemy jeszcze parę demek. Na pierwszy ogień będzie szło coś, co pamiętam, że ogrywałem jakiś czas temu. To wygląda obiecująco. To wygląda bajecznie.
Afro! Did I wake you, mother?
Le... Leci. Uuu. Przemoc. Więcej testów. Nie wiem, czy zauważyliście, staram się dobierać gry, które nie wyszły na peceta. Może ja może wymyślam z tym? Nie wiem, jak N H L. Nie, zero dziewięć wyszła na Windowsa, dobra. Nie jestem w sumie
Okay, now let's take a slap shot. Now to perform a slap shot, move the right stick back.
miłośnikiem tej serii. Po prostu zawsze uważałem, że wygląda ślicznie. Znowu zwiecha. Skate. Wygląda elegancko. sześćdziesiąt klatek.
Move the right stick directly down and then flick it straight up. Alright, try this.
To jest taka, to jest taka jakość, że naprawdę bym się tego nie wstydził pokazać ludziom. I teraz gramy. Naj.
Yeah, you got it.
Jeden przycisk, <laughs> sorry.
Hey, you don't right and land on the rail.
Świetnie! Ej, wiecie co? To po prostu działa. Wnioski. Zacznijmy od tego, że w sumie chyba nie warto. Nie róbcie tego, co ja. Ja poszedłem w temat w ogóle bez żadnej kompletnie wiedzy, odpaliłem, myślałem, że wszystko będzie działać. Wiedziałem, że nie będzie wszystko działać. Chciałem zobaczyć tą materię na własną rękę. W ogóle trzeba było zajrzeć na stronę internetową, tam jest lista kompatybilności. Ba! Nawet sam emulator pokazuje, jak importujesz do niego grę, w jakim sta- jaki stopień kompatybilności tam jest. Jeżeli jest playable, no to wiecie sami, o co chodzi, nie?
Playable.
Ogólnie można grać. Nie wiem, czy to jest wina mojego komputera, czy ten typ tak po prostu ma. Zresztą było widać, że zdarzały mi się regularnie zwiechy i to w różnych grach i w różnych sytuacjach, a nie, to nie były pojedyncze przypadki. Obie gry, które odpaliłem, były pełnymi wersjami, miały status in-game, czyli da się odpalić je, ale są pewne problemy z nimi. Muszę przyznać, że zaskoczył mnie Red Dead Redemption. W momentach, kiedy nie było zbyt dużo obiektów na ekranie, ta gra naprawdę wyglądała całkiem przyzwoicie, szczególnie gdy patrząc w ziemię robiło się kółka. Ale naprawdę pierwszym moim szokiem było, gdy odpaliłem demo Afro Samuraja, który chodził, miał ustawiony na sztywno limit klatek, to jestem przekonany, i osiągał te dwadzieścia klatek. Następnie, gdy odpaliłem N H L, cudeńko, gdyby jeszcze to, jeszcze gdybym potrafił w to grać, to w ogóle by było super. Ale tak naprawdę szczena mi opadła, jak zobaczyłem Skate'a w sześćdziesięciu klatkach i tak naprawdę, no, nie wiem, moje oko nie widzi takich niuansów. Jednak wniosek na dziś jest prosty. Tym sprzętem gramy, a pecetem z emulatorem się bawimy. Ja wiem, że są ludzie, którzy po prostu lubią grzebać i psuć gry i sprawdzać, czy po prostu coś działa. Na mojej specyfikacji sprzętowej działało. Ryzen tysiąc sześćset X, szesnaście giga jakiegoś wolnego ramu, G T X dziesięć siedemdziesiąt. Zresztą, jeżeli ktoś jest dociekliwy, to pewnie znajdzie gdzieś moją specyfikację. Ale oczywiście nie będę wam bronił, żebyście się bawili w ten sposób. Ja sam uważam, że to była doskonała zabawa zobaczyć, co jak działa. Ogólnie ten taki szok, że gra, Która kiedyś potrzebowała dedykowanego sprzętu, szczególnie gdy jedyna świadomość moja o emulacji to była, nie wiem, emulacja N E S-a, to że w tej chwili można odpalać gry w H D. Przeglądając listę kompatybilności też można zauważyć, że w sumie te najbardziej chodliwe ekskluzywy na e, PlayStation trzy na niej nie występują. Wychodzi na to, że najlepiej chodzą na emulatorze tytuły multiplatformowe, pewnie dlatego, bo nie wykorzystują jakichś cech szczególnych sprzętu albo jakichś takich specyficznych myków, które są wykorzystaniem e, pewnych luk w architekturze i że, że działają tak naprawdę tylko na dedykowanym sprzęcie i z... No i zazwyczaj te tytuły, które działają lepiej, to są te starsze, starsze tytuły. Albo indyki. Więc ja do grania raczej zostanę przy tym, bo i tak czysta przyzwoitość każe mi korzystać z tego, żeby zgrywać płyty. A gdy będę płakał, że, że jest zbyt słaba jakość, to będę to sobie w końcu kupię splitter H D M I. Mam nadzieję, że się podobał dzisiejszy materiał. Pamiętajcie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, napisać coś mi, jeżeli macie jakieś pytania. Oczywiście zostawiam tutaj subskrybujkę, jakieś dwa filmy po bokach. Więc trzymajcie się, na razie.